Hejka widzowie! Jesteśmy 10 dni w Włochach!
10 dni w I tam mamy basen.
Mamy takie i tam mamy morze. Teraz nie widać.
No, teraz nie widać.
Patrzcie, jak wysoko mamy.
O matko.
Mega fajnie. Mega się jaramy.
O matko.
Dobra, patrzcie.
10 dni. Ej, ale już jest ogółem noc.
Ogółem... Czekaj, czekaj. Ogółem... No. Tutaj macie godzinę, wam podaję.
Ale...
Dobra, i patrzcie.
No.
W ogóle mamy tutaj tak. Mamy bardzo fajnie. Mamy tutaj pranko możemy rozwieszać. Nawet muzykę.
No właśnie. Ej, no właśnie muzyka tam gra.
Dobra. Zobaczmy, czy siostra nie ma. Pokażemy wam teraz nasz pokój. Wchodzimy do pokoju. Tutaj mamy szafę. Szafę. Łóżko mojej braci. Ja u góry śpię, moja siostra na dole.
Patrzcie na to.
Bęk. No fajnie. Tu mamy nasze biurko. Moja walizka. Tu mamy tak. Tu ja.
Dobra.
No.
No właśnie.
I mega fajnie. I właśnie tu mamy balkon i patrzcie.
Jest to.
Chodź, Nikolas.
Chodźmy. I korytarz. Czekaj, ja sobie...
Idziemy na korytarz. Mamy tu korytarz. Tutaj windę mamy. Tu mamy tak. Tak. Mamy nawet gaśnicę. Nikolas idzie. Mamy balkon. Milan gdzie?
U nas.
A. Jo.
Jo! Ej, jak tutaj!
Tu jeszcze przerażająco.
No. Ja już się boję.
Tam dopiero się.
No tam co tu jest?
Mamy.
Co tam w ogóle jest? Takie świecące?
No właśnie.
No i tam jest morze.
Świecące miasto.
Okej. Mam tutaj takie dla wszystkich. I pozwiedzajcie z nami.
Chodźcie. To jest cały hotel. Tam jeszcze są dwa piętra, czy nawet trzy.
Chodź. Chodź. Pokażemy wam do góry idziemy.
I właśnie tam idziemy.
Trzeba być tutaj ciszej. Trzeba być ciszej, bo tutaj inni też śpią.
Bam.
Tu mamy basen. To jest basen.
Ej, jak tutaj jest przerażająco.
Patrzcie. Mamy taki widoczek. Tu basen, a tam co?
Tam na górę nie idziemy.
Tu mamy coś takiego.
Na górę nie idziemy.
Dobra. Więc wychodzimy.
Bo tam jest już.
Dobra, mamy tutaj pokoiki.
Na górze nie ma nic więcej oprócz dachu. Więc idziemy sobie.
Idziemy dalej wam pokazywać.
Sobie miejsce.
Dobra.
Tutaj też są mieszkania. Ej, a chodźmy tutaj zobaczyć jak. O, nawet są krzesełka.
Mamy krzesełka. Możemy usiąść.
No dobra, spoko.
Patrz. I tam u góry jest nasza szafa. Tak, ale nie widać tak fajnie morza.
Dobra, chodź.
Idziemy dalej.
I tutaj też są mieszkania. Idziemy bardziej na dół.
No. Nikolas, na chwilę. Pamiętajcie. Musimy na chwilę czekaj. Idziemy dalej.
Bardziej na dół. Bardziej na dół.
Chodźmy.
Tutaj już byliśmy.
Tu byliśmy.
Bardziej na dół. Bardziej na dół.
Tu mamy 103. I tu mamy też jest za fajnie.
Jak wygląda balkon?
Ale balkon jest bardzo niefajny.
O matko! Ej, Ilaska jest jeden balkon. Ilaska jest jeden balkon pod nami.
Serio?
No tu.
To nie balkon. W ogóle nie widać morza, więc to jest najgorsze.
Chodźcie.
Moim zdaniem najgorsze. Nie wiem czemu, widzowie, ale słuchajcie to. My mamy tak, patrz, tu jest już jasno. My mamy tak, że
Tutaj jest jadalnia, tam nie ma.
ktoś do nas mówi, czekaj, ktoś mówi do nas po włosku lub po angielsku, a my takie, co? Ja wam zaraz opowiem dzisiaj historię. Tu mamy jadalnię.
Dobra. No, ale jadalnia.
Tędy wchodzimy, tędy też wchodzimy. I tam mamy recepcję.
A tu recepcja. I wyjście. Wyjście.
Recepcja i wyjście.
Dobra, chodźcie
Idziemy do góry.
do naszego domu.
Nie, nie do domu. Chodźmy na balkon.
O, dobra, na balkon. Lecimy.
Bardzo fajnie.
Lecimy na balkon.
Jutro idziemy na plażę, bo dzisiaj też byliśmy. Albo chodź windą. Pokażę wam windę. Dobra, nie rób. Tu mamy w ogóle takie. Tu normalnie otwieramy. No nie dotykaj. Trzecie piętro.
Dobra,
Lecimy. I w ogóle mamy tak.
Dobra, lecimy na górę. Dobra, trzecie piętro. Ale tam...
No, jesteśmy na swoim piętrze, tu jest winda właśnie.
O matko, jak jest tutaj pięknie.
To jest mega piękne.
Daj tak. Jak tutaj jest pięknie. Jezu.
No i dzisiaj miałam taką sytuację, że taki normalnie kucharz do mnie podchodzi i się pyta,
Zimno mi jest. No to idź do tego.
no, ale idź powoli. No i pan mi się pyta, wiecie, po angielsku, czekaj Milan, czy więcej?
No.
Coś do mnie mówił. A ja takie, no, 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 me no. I miałam sobie, cicho!
Nie no, nie.
No, to jest fajna sytuacja. Więc myślę, że na dzisiaj to koniec. Wychodzimy z balkonu od rodziców. Tu jest łóżko, tu jest pokój rodziców. Nie będę pokazywała, bo... Okej.
I dobra, zaraz wejdziemy
Idziemy na balkon.
do naszego pokoju.
Nie, do pokoju nie wchodzimy, bo jest nasza siostra i ona nie chce jakby być kamerowana. I proszę to zrozumieć. Ej! O, patrzcie na to! Uchwyciliśmy pociąg idealnie. W ogóle, wiecie co jest fajne? Oni mają te fajne uliczki.
Ej, ale tam jest po prostu morze.
No zaraz ci to pokażę.
Całe morze.
Tam.
I my dzisiaj na tym morzu byliśmy.
Widzicie tam te skały?
No, skały.
Tam, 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 tam.
No.
To tam dalej nie można płynąć, bo tam już są normalnie takie ostre fale i tam prąd was wciąga. I dzisiaj jeden typek taki mały tam popłynął i go normalnie fala wciągła. I normalnie ratownik tam jechał takim swoim motorykiem i takie brrr, i jeden gwizdał, że nie można tak daleko. I no wiecie, po włosku. No, że wiecie, ja trochę umiem, włoski trochę nie. Więc trochę coś tam zrozumiałam. No.
Dobra, my jesteśmy jako taki. Dobra.
Nagrywaj mnie. Nagrywaj mnie.
Ej, okno. Ej, patrzcie na to. Okno, okno.
Dobra, ej, dobra, nagrywajcie. Słuchajcie widzowie, zostawcie subskrypcję i lajka. W ogóle słuchajcie, będziemy tu... No, nagrywaj mnie. 10 dni.
No właśnie, 10 dni to ile to jest?
Nie wiem. Dobra, nagrywaj.
Czekaj.
I słuchajcie, w ogóle my, każdy z nas, mamy po 25 euro, takie własne, i rodzice i tak nam coś kupują.
Tak to. Czekaj.
Więc fajnie. Ała. No, więc my idziemy, chodźcie pozwiedzać hotel. Idziemy pozwiedzać w ogóle hotel, ale trzeba być cicho, bo jest... Trzeba być cicho i to już jest po...
To jest dzień.
To jest jakiś 200 godzin.
Wiem, on chodzi z nami. Chodźcie zobaczyć. Tam się jedzonko chowa.
Ej, widzowie, bo my tutaj chyba będziemy w tym hotelu 200 to godzin.
Nie. 200 godzin to 4 dni. Nie! Jak jedna minuta to 60 minut. Więc nie. Więcej, więcej. Dobra, chodźcie, bo chodzimy w te i we w te i we w te.
No to idziemy. Gdzie idziemy?
Chodźcie na dół.
Ej, widzowie, chodźmy
Widzowie, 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 widzowie.
sobie połazić po hotelu.
Albo może chowany.
Ej, i w ogóle to jest...
Nocny chowany. Zrobimy nocny chowany w hotelu.
Ej, ale to jest trzeci gwiazdkowy hotel.
A nie 4?
Trzy gwiazdki ma ten hotel.
Dobra, kryjemy się. Nikolas, szukasz też.
Nie!
Dobra, to ja pierwsza.
Dobra, nie robimy tak.
Liczy się.
Bo Milan się na przykład zgubi i dupa
Dobra, chodźcie.
O, krzesełka.
Ogółem jest bardzo fajnie.
O, to.
Pozdrawiamy Joannę. Nie wiem jak konkretnie nazwa, ale wiem, że ma nazwę Joanna. No, więc...
Ej, ale w ogóle tam gdzieś jest napis.
Jezus! Co za... Patrz, w ogóle to są takie fajne rowerki. To się samo pedałuje. Co? Takie małe zwierzątko. Tam inne są też hotele. Chodźcie. Więc będzie też odcinek jutro z plaży.
A no, o plaży.
I na sam koniec odcinka, puścimy wam nasze TikToczki, co ponagrywaliśmy.
Nie.
Co ponagrywaliśmy? To nie nasze, Milan. To jest 205. O, pociągnął za klamkę. On pociągnął za klamkę. Cicho. Biegnij.
Ej, to gdzie jest?
Trzymam cię. Zrobiłam cięcie, bo czemu nie?
Idziemy, mama.
Więc pozwiedzaliście właśnie tu. I fajnie. Chodźcie, chodźcie.
Chodźcie.
Nasz brat się już boi być na balkonie, więc wracamy do pokoju, więc jakby co będziemy też urywkowo nagrywali.
No. Ale nasz pokój jest zamknięty.
Będziemy urywkowo nagrywali, więc nie przejmujcie się. Jutro też będzie. Nie pukaj, bo tu se pójdziemy.
Nie. Nie, mój telefon?
W ogóle patrzcie.
Ale ja mam tam mój telefon. Na balkonie.
Dawajcie! Dawajcie, dawajcie! Czekajcie! Dawajcie, dawajcie, dawajcie!
Poczekaj.
Dobra, ja idę na balkon. No, jesteśmy już w moim pokoju. Jesteśmy w moim łóżku. Tak wygląda moje łóżko. Tutaj Milan gra i patrzcie nawet na to. I nas normalnie widzicie. Więc to na dzisiaj tyle.
Jest! Dobrze, mój aniołku!
I jutro widzimy się.